Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jakie są sekretne kody w telefonie HMD Skyline. Na początku przechodzimy do aplikacji telefonu, a następnie do zakładki klawiatura. Teraz pierwszy kod pokaże nam numer IMEI oraz numer seryjny. Gwiazdka hashtag 06 hashtag. Tutaj pokazuje numer IMEI, a tutaj numer seryjny. Następny kod pokaże nam maksymalny level SAR. Gwiazdka hashtag 07 hashtag. W tym miejscu. Następny kod pokaże nam informację o kalendarzu. Gwiazdka hashtag, gwiazdka hashtag 225 hashtag gwiazdka hashtag gwiazdka. I ostatni kod pokaże nam diagnostykę FCM. Gwiazdka hashtag, gwiazdka hashtag 426 hashtag gwiazdka hashtag gwiazdka. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.